Ja nie mogę. Siemaneczko w ogóle, widzowie. Miałem zacząć przy Kamilu, ale nie udało mi się, bo zginąłem, bo nie pytajcie, gdzie chciałem zacząć. On już tam chyba zaczął, bo dzisiaj, widzowie, wiecie, co, po miniaturce i pewnie po nazwie filmu, wiecie, co robimy? Budujemy jego domek. On już tam chyba zaczął. Jak widzicie, ja też trochę coś mu pomagam, ale nie wiem dlaczego. Ogólnie to się wszystko buguje i to nie moja wina, widzowie, jakby. Tutaj też się chyba nie wiem, co się stało. Ale to jest nieważne, widzowie. Idziemy do niego, no i niestety, ale pada deszcz. Jesteś, żyjesz? O właśnie, i daj suba. Daj suba na tym kanale.
Tu, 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 tu.
Matko, jakieś tam dużo jest zbudowane. Daj suba na tym kanale, widzowie. Musisz kliknąć, bo dobijamy do 50 subów. Co ty tu już odwaliłeś? O kurde.
Tu, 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 tu. O. W sumie tu musimy zrobić tak. O, Ignacy, siema.
Sporo. Siema, nie zauważyłeś mnie? Aha, jestem taki niewidzialny.
Nie.
Widzowie, żeby mnie pocieszyć, kliknijcie lajka, bo ewidentnie jestem niewidzialny.
Nie. Nie, nie, po prostu ja cię nie widziałem, bo ja byłem zajęty budową.
No właśnie! Dobra, widzowie, ja muszę...
Kurde, źle to... Dobra. Już ogarnąłem tu wszystko. Tak ci powiem.
Co się stało z domem Mańka?
Nie wiem.
Dlaczego jest cały pusty? Nieważne.
Może przy jakiejś anomalii, nie wiem.
Jaką anomalię?
Nie wiem, nie wiem.
Na Ignacowie nic nie powinno się dziać. Kurde, czy ja zawsze muszę gdzieś wpadać? Widzowie, jak wie...
Przed chwilą tu był mały zombie i chciał mnie sabotować. Przy tym budowaniu.
No kurde, nie da się budować, bo się buguje to miejsce. No.
Ej, w ogóle...
I blok mi zniknął.
Nie wiem. Ej, w ogóle patrz, jak to wszystko... Bo ja sam sobie zacząłem w sumie, bo ciebie nie było, nie wiem dlaczego.
Żabeczka. Aha, nie ma hot dogów, nie ma zrobionych hot dogów. Nie było mnie dlatego, bo zginąłem. Chciałem zacząć obok ciebie, bo ty już zacząłeś, zanim miałem ci powiedzieć, żebyś zaczął. I nie było mnie dlatego. Ale nie kłóćmy się, widzowie, bo to nie o to chodzi.
O, mam tego dużo.
Wow, jest dużo zbudowane. Ja nie mam co w ogóle pomagać, widzowie.
Nie no, zaś ci jakąś znajdę robotę przecież.
No, dobra, ja będę dekorował na pewno środek. Ale mało... O dobra, jest coś, dobra. To ja się zajmę dekorowaniem środeczka.
A dobra, bo ja to źle zrobiłem, ja źle to przekminiłem. W ogóle ja nie wiem, jakim cudem, ale ten plecak to jest jakiś porąbana rzecz, serio.
No, to jest fajne. O, nie porąbane.
Co ty robisz?
Dobra. Nic, nic. Tutaj masz swoje łóżeczko, a może byś dał tak łaskawie mi telewizor i półki jakieś na telewizor?
Masz tu rzeczy przygotowane inne, ale ja muszę coś zrobić, bo tutaj faktycznie jest...
No.
A co ja zrobiłem? To nie tak miało być, to nie tak.
Aha, bo... Kurde. Przecież ja zapomniałem, że to jest dziwne, że... Wiesz co, po prostu... Ja mam dziwne przeczucia, <laughs> serio.
Masz dziwne przeczucia? Ja mam dziwne przeczucia, bo nie mam co robić. Przez to, że ty masz plecak.
No plecak, zawsze na plecach mam go. Ej, czekaj. Kurde, nie zrzucaj mnie.
Ja cię nie zrzuciłem, ja nawet nie mam jak cię dostać. Ja potrzebuję telewizora.
Kurde.
Telewizora i miejsce na pół. No jak...
Zaraz to ogarnę. Tylko muszę... Kurde, to jest trudne. Serio.
Dobra, to trochę sobie poczekam.
Muszę zjeść. Bo dobra, zaraz ci dam.
No, telewizor i takie jakieś drewniane półki na ten.
Tylko czekaj. Czekaj, bo muszę zejść. Zaraz to ogarnę. Co potrzebujesz?
Telewizor, jaki chcesz, ty, żebyś miał.
Dobra, zostaw.
I półki drewniane na telewizor.
Może jeszcze sobie zrobię gamingowy ten.
No też możesz.
Tutaj ładny.
To wszystko przygotuj, ja ci ogarnę środek, bo jestem dobry w dekorowaniu środków.
Czekaj. Co tam jeszcze chciałeś?
Telewizor, półki na ten, coś gamingowego i no.
Może jeszcze kamerę w sumie by się dało.
No weź coś. Nie, no nie wiem, czy kamerę się da postawić. Dobrze, no ale jak chcesz.
Dobra, kamera. Znaczy nie kamera.
Ale ty i tak nie używasz kamery, to jak, po co ci kamera?
Nie wiem. Jakie półki? Drewniane?
Drewniane jakieś, takie na telewizor.
Blat.
Nie blat. Na telewizor półki.
Ja dam blat ze szafkami.
No właśnie takie... Nie blat z szafkami. Miały być drewniane półki. Drewniane, zwykłe półki z szafkami.
Drewniane półki, gdzie ty to masz?
I kran. Kran i lodówkę.
Chłopie, ja nie ogarnę tego w 5 minut.
No jak nie ogarniesz? Ja bym to ogarnął.
Dam ci normalnie z szafkami, bo ty nie mogę znaleźć półek, kurde.
No to trochę zajmie, widzowie. Już skończyłeś, Kamil? Dobra, widzowie. Bo patrzcie, widzowie, aż już przestał padać deszcz.
Tak, skończyłem.
Tyle na niego czekałem. Mamy wszystko, widzicie?
Mamy wszystko tutaj, ogarnąłem wszystko, patrzcie, ile tego jest.
Dobra.
Dobra, więc...
Ty dalej buduj ścianę, ja zacznę dekorować.
Kurde, a jest czerwony? Jest, dobra.
Jest. Od czego by tu zacząć?
Dobra, no trzeba tutaj dokończyć.
Dobra, biorę łóżeczko.
Jakoś mi to...
Na razie biorę to wszystko do środka, żeby
Dobra. Dobra.
mieć blisko siebie. I teraz tak, łóżko. Tutaj będzie łóżeczko.
Aha, bo tutaj jest problem.
Jakieś szafeczki dam. O. Takie Kamil chciał, więc takie mu dałem.
Dobra. I zacznę chyba budowę dachu dopiero.
To zacznij, zacznij, a ja tutaj... No i dostajesz coś takiego.
A nie, dobra, to się już kończy na tym.
Nie, te szafeczki brzydko wyglądają. Nie wszystko pewnie wykorzystamy również, widzowie, bo to tak wzięliśmy dużo.
No, jakoś dzisiaj.
Co dzisiaj jakoś?
No, jestem troszeczkę zmęczona, ale nieważne już to. Ważne, że musimy skończyć to, czy nie?
Aha.
Teraz muszę wybrać.
Dalej nie jest równo, no nie wytrzymam. Teraz będzie równo, tak?
No
No!
nie odwzorowujemy jakoś tego skina dobrze. Znaczy jakiego skina?
No jak się da?
Tej głowy po prostu. Bo troszeczkę jest męczący, monotonny proces.
Okej, widzowie, to tak. O, widzę, że tu jesteś.
No, ja muszę ogarnąć rusztowanie, bo mi to wychodzi jak...
Co jest?
No kurde, co tu się... Aha, bo to się nie da po...
Wow. Ładnie.
Czy zrobiłem jedną przerwę?
Nie, jednak nie może.
Co tu się... Ej, dobra, to jest...
Nie masz kompa!
Patrz, dobry pomysł.
Znaczy pudła w sensie, pudła nie wziąłeś. Pudło musisz znaleźć, takie czerwone pudło. Może gdzieś znajdziesz.
Zaraz wezmę, tylko... Kurde, znowu mi się to źle stawia. Ta praca to jest... Dobra, już wykończyłem nawet wręcz.
Kurde, jak tu ciemno!
Dobra, zaraz ogarnę to. Spokojnie. O kurde, jak to się zrobiło ciemno.
No mówię, że ciemno.
No to ogarnę spokojnie.
Jestem spokojny, o co ci chodzi?
Czekaj, muszę coś ogarnąć. Wiadomo. Dobra. Co chciałeś?
Żeby nie było ciemno.
Oto dam sobie pochodnie.
Czerwone najlepiej to takie do tego, wiesz, o które mi chodzi.
W sensie nie czerwone pochodnie te redstone'owe, tylko te takie, gdzie możesz włożyć czerwony beton w nie.
W czerwony beton w nie?
Te takie frame blokowe, te takie z moda.
A wiem.
No właśnie.
Pochodnie. O, to tam ich dużo.
Żeby ci się oczy nie popsuły, to zrobię tak. Aha. No dobra, już zrobię tak, bo tak będzie ładniej.
Mam.
Daj. O, właśnie, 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 właśnie.
Patrz. I teraz mamy blok, co nie?
No.
Blok.
I wkładam.
I cyk. O kurde, źle się... No i patrz, co to jest, dobra. To dajmy takie, to troszeczkę, żeby oświetlić.
Ale tak, tak.
O, patrz, nawet jest ten. Nawet film.
No wiem.
I teraz cyk, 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 cyk.
Zrobimy coś takiego jak u Mańka.
A u Mańka co jest? No, bo to nie będę sprawdzał. Ale ten dom fajnie wygląda. To jest toaleta, pewnie.
Tak, tu będzie toaleta.
No i trzeba toaletę zrobić z kuchnią.
Nie, kuchnię zrobię zaraz. Tam też.
Tutaj mamy bardzo fajne. No i nawet będzie komputer. Dobra. Sam se.
Trochę źle, bo mi się...
Nie wiem, może dam kamerkę nawet, powiem ci. Mogę sobie dać.
Ale przecież ty nie nagrywasz z kamerką.
No ale perspektywa trzeba. No ja ci powiem, że mogę sobie zrobić perspektywę nawet. O, mikrofon, bo będę gadać.
Okej. Nawet mikrofon?
O.
No w sumie tak.
Mikrofon. No właśnie.
Tu też się przydadzą zaraz pochodnie. Ale jeszcze zaraz, bo jeszcze do końca.
Zaraz ci dam, tylko ogarnę jedną rzecz. Co tam jeszcze chciałem?
Czarny bloczek potrzebuję.
To zaraz ci dam, tylko muszę gaming.
Ja mam. Wziąłem sobie.
Kamera. No i teraz sobie dam tutaj. O.
Tak.
I cyk. Ale fajnie ten gaming room wygląda.
Pokaż. Ej, no. Fajnie, fajnie.
Ej, jeszcze konsolę przecież trzeba.
Nie, to będzie na telewizorze, właśnie, gdzieś tu. Postaw sobie szafkę kolejną, nową. Gdzieś tu masz, o tu masz szafki.
Aha, dobra. Kurde, co ja zrobiłem?
O, masz.
Dobra, gdzie jest ta kuchnia?
Playa. Play.
Play, play, play.
Play, play, play.
Git, git nawet powiem ci. Dobra. Co tam masz dalej? Bo ja lubię, co nie łazienka i co. Dobra, to ja mogę...
I kuchnia chyba, tak jak mówiłeś.
Co ja mam? O! I miałem gdzieś tu lampkę. Czy ja schowałem ją przypadkiem do szalkera?
Albo do plecaka.
Nie no. Dobra, to włączam plecak. Włączam plecak, bo ja nie mam... Ja przed chwilą ją wziąłem, a potem zgubiłem. Nie wiem.
Tak się czasami zdarza.
No szukam w tym plecaku, ale chyba lipa. Albo nie, nie będzie lipa. Bo w sumie możemy nawet skrzynkę pocztową zrobić.
Jeśli chcesz.
Będziemy mogli przez pocztę wysyłać do ludzi.
Ej, masz rusztowanie?
Mam, zaraz ci dam. Tylko ogarnę te rzeczy, bo jest tego dużo, nie?
Ej, tak rozbudowany ten domek jeszcze nie był. Żaden chyba na Ignacowie.
No tak.
W sumie, no nawet fajnie będzie wyglądać.
No taki design troszeczkę. No design jest bardzo duży.
No bo Mańka domek też nie będzie tak w skale zbudowany jak ten. Bo ten będzie w skale wryty również. Ale też jest podobny.
Dobra.
Bo on ma też głowę moba.
To wyłączam plecak chyba. Tak. Włączam plecak, bo na razie mi nie będzie potrzebny. Na razie dodam po prostu skrzynkę pocztową. Lampkę.
No a wziąłeś dla mnie rusztowanie?
Jeszcze... A!
Wziąłeś dla mnie rusztowanie?
Napiszmy... Ja co by tutaj napisać na tym set door?
To jest twoje imię jakby.
Wiem.
W sensie, rozumiesz, do kogo będziesz, jakie będziesz miał imię nadawcy.
Mandero. Siemandero.
Dlaczego się Mandero?
No bo ja dzisiaj będę tak mówić.
Ale ty jesteś nadawcą, tam wybierasz, jakim jesteś nadawcą.
Siemandero. Ale nie. Ale chłopie, ja ten. Na tym ten. Na tym, wiesz, na czym się chodzi i ten. No kurde, jak to się...
A, na tym.
No tak, i tam napisałem Siemandero.
A ja, aha, dobra.
No, na razie nic nie będę wysyłać. Muszę włączyć plecak, bo brakuje mi jeszcze jednego takiego.
I rusztowanie dla mnie weź, bo już cię proszę, dużo razy.
No czekaj, dam ci.
Rusztowanie mi się przyda.
Rusztowanie, zaś ci ogarnę.
I czarny beton.
Masz. Masz.
Rusztowanie i czarny beton.
No tam masz rusztowanie tutaj.
Gdzie? Zabrałeś?
No kurde. A zabrałem, to chodź.
Dużo rusztowania. O.
Muszę włączyć plecak, bo tutaj trzeba ogarnąć jedną rzecz. Chodzi o... O, jest teczka.
No nie no.
No chłopie, to jest taka żmudna robota, że...
O, sorry.
A bo jeszcze nie napisałem. A to jest dłużej.
I weź czarny beton dla mnie, bo nie ma za dużo tutaj go.
Czarny beton?
Tia.
Dobra, to muszę otworzyć kolejny raz plecak, bo dużo jest wymagań.
No takie życie.
Dobra, wezmę jakieś dużo tego. Ale dlaczego czarny beton?
No bo tak.
Ale nie, no dobra, to zrób czarno... To masz tutaj.
Muszę...
Masz. Dam ci dużo, żebyś miał zapas.
Dobra, wystarczy, wystarczy, bo już chyba tyle wystarczy, bo i tak zaraz kończę tym czarnym betonem tutaj.
A to jeszcze ogarnę plecak kolejny raz, bo ja muszę ogarnąć sobie drzwiczki.
Właśnie, drzwiczki też z tych frame bloków.
Tak, frame bloków, no. I mam chyba biały, więc wyłączam plecak.
I...
Wyłączam, mówię. Mam biały? Mam tutaj? Nie, no nie mam. A jest, jednak mam.
Ale tutaj muszę...
Czyli muszę włączyć plecaka. Ho, ho, nawet fajnie. Dobra, teraz dobra, zostawię tutaj sobie shulkera.
Widzowie, tak w ogóle to zapomniałem do was powiedzieć, że już po świętach, jak tam u was święta, bo u nas będą pewnie po on. Bo nie wiem, co się stało z on. Widzowie, mój kanał jest prawie zniszczony, a ona nie ma, co nie?
No.
To jest trochę dziwne.
No, ale chłopie, ja widziałem twój kanał, co nie?
No.
Ale nic się nie zmieniłeś totalnie. Mi się wydaje, że po prostu zhakował twój kanał.
No on zhakował mój kanał, no i to mi się bardzo nie podoba. Dawaj mi te pochodnie, chociaż jedną. Tutaj jest za dużo tych pochodni. Wezmę stąd.
No to dam ci. Nie no, co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś właśnie? Sabotujesz. Nie, że sabotujesz, ale po prostu... No, w końcu... No.
Ale potrzebowałbym też również netherite'owej łopaty, bo ten dirt się zniszczy tak żmudnie. Ale już dobra, już nie potrzebuję jednak.
I w ogóle...
Bo już skończyłam go niszczyć. Ej!
Dobra, ja już mam ogarnięte.
I czerwony beton, no bo co to jest? Jakiś nie czerwony beton, tylko terakota. Beton potrzebuję, beton.
A właśnie nie zmieniłem tego. Kurde, muszę ogarnąć, bo ja... Oddasz mi rusztowanie.
Tak, zaraz ci dam jakieś.
A jest czerwona terakota? Czy to a, jest. Potrzebuję do tej maski. Daj mi dużo. O, dzięki, dobra. Dzięki, dzięki.
A ja potrzebuję teraz czerwonego betonu. Więc mógł...
No zaś cię ogarnę, tylko muszę zrobić ten. Bo przecież maska nie może być tak, że po prostu bez tego, bez tej opaski.
Aha. Oj, dobra.
Nie wiem, czy w tym byłoby git? Nawet. No ale jednak
Co to jest pipi kit?
W dużym, ekonomicznym opakowaniu. To jest lek dla bezpieczeństwa.
Okej, dobra. I teraz to niszczmy. To będzie fajne.
bardzo żmudna praca teraz robię.
A myślisz, że ja nie?
No myślę. Znaczy, sorry, nie myślę. Się pomyliłem zawsze. Co ja z tym polem myleniem, to ja nie wiem. A myśli...
No co ty zrobisz? A, dobra, nieważne. Myślałem, że coś...
A, dobra, też żmudna praca troszeczkę. Nawet
Dlaczego tu dalej jest tak... tak ciemno? Dobra, później to...
powiem ci, że idealnie na dwa bloki są. Jak tam było? Na dwa bloki? I to było wyżej? Nie no, było na trzy bloki.
No potrzebuję czerwonego betonu.
Chłopie, czy nie wszystko... Czekaj, tylko ogarnę jedną rzecz.
Ej, ładnie to wygląda.
No.
Teraz... I właśnie ścieżkę muszę do ciebie zrobić.
Dzięki temu plecakowi teraz wszystko możemy zrobić. To jest cofnęło mnie.
Ścieżkę trzeba do ciebie zrobić.
No. Bo nie będzie za ciekawie. Czekaj, bo ja to rozwalam, bo muszę ogarnąć. Terakotę muszę dać. Nie no, fajnie to wygląda. Z początku nic nie przypominało, teraz...
Odpoczynek to momenty, kiedy atmosfera
Ścieżkę trzeba zrobić.
No to do mnie trzeba ścieżkę, ja ci zaraz dam rzecz, do której można zrobić ścieżkę.
Do ścieżki.
Ty no, ale takie...
No i ten czerwony beton, bo nie wytrzymam.
Zaraz ci dam, spokojnie, czekaj. Tylko muszę za potem...
O matko, zanim ty mi dasz ten...
Czerwony beton?
Tak, czerwony beton i rzeczy do ścieżki.
To muszę otworzyć plecak, bo bez tego by nie było. Więc otworzę plecak, bo tam mam dużo rzeczy, które mogę przeznaczyć na takie coś.
No raczej.
To ja muszę... Dobra, to jest idealne chyba, powiem ci, żeby... Czekaj, bo tu jest... Mam kamień, mam kamień.
A po co kamień?
No, żeby zrobić tą ścieżkę.
A. Ale bardziej na razie ten czerwony beton mnie obchodzi. O dobra, tu jest dużo czerwonego betonu leży. To też sobie włożę.
I no właśnie, czerwony beton.
No i nie dałeś mi go dalej?
No, nie wszystko czerwony beton. Masz ten głupi czerwony beton.
No daj.
Masz, masz.
O, no i teraz jest fajnie.
Teraz to jest Sigma. Dobra. Nie no, chłopie.
Ten dom to jest normalnie taka chatencja, że nie wiem.
No, chłopie, nikt chyba nigdy nie starał się nad takim domem razem ze mną, serio.
Razem z tobą to się nie starałem, nad swoim się starałem. Ale razem z tobą nad żadnym się nie starałem, bo ty nie masz domu.
No.
Nie miałeś, nigdy nie miałeś, a teraz już masz.
No, teraz już mam. Nie, w końcu kupiłem dom na OLX-ie. Dobra, uznajmy, że to nie był śmieszny żart.
Co ty gadasz? To w ogóle nie było śmieszne.
No.
Nie musimy tego uznawać, bo to nie było śmieszne.
No i cyk. Chata się pięknie prezentuje. Mailbox. Ej, to jest tak fajne. Dobra. To schowam tutaj do skrzynki. Jakbym coś potrzebował, to sobie wezmę. No i kuchnia już będzie ładnie wyglądać.
Ale to nie jest czerwony, to jest pomarańczowy.
A nie, to jest terakota. To jest terakota.
Ale patrz, ale to jest pomarańczowe, a nie czerwone jak to.
A to jest...
Musisz dać dobre, bo to jest złe.
No to otworzę plecak, bo ja zawsze na zmyłkę robię.
Złe dałeś.
Dobra, to jak gdzie to było? Tylko w tym plecaku, bo nie ma co sensu nawet.
Musisz przeszukać to takie meblane rzeczy. Tam może gdzieś będzie. Tylko znów do...
No faktycznie łatwo. O, to jest red, dobra. Git. Cyk, dałem. Albo po tej stronie.
Dobra, o no, nie wiem czy po tej stronie.
Co to wykop? Ja włączam plecak, bo to nie ma sensu nawet.
Dobra, to ja sobie pozmieniam. To sobie wyłączaj swój plecak i włączaj jak kiedy chcesz. Nie musisz mi tego mówić, bo mnie to denerwuje i mnie nie skupia.
Myślę, że
Dobra. O, dobra, tutaj dużo włożyliśmy pracy. Ja też... Aha, bo ty zrobiłeś źle. Albo nie, w sumie zostaw, zostaw, zostaw.
Co zrobiłem źle? Co zrobiłem źle?
Nic, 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 nic. Nic, nic. A tam tylko błędzę.
Gdzie mam? Sedam jedno. Dobra.
Odłożyłem czerwony beton? Tak.
Dużo tego. Nawet powiem ci pięknie. Ha, tutaj jest. Nie wiem, dobra. Cyk. Ale design, no. Potem to w sumie, teraz sobie sprawdzę, jak to wygląda. Aż taki dom? To jest w ogóle wychodzi poza mur, to jest akurat powalone.
Serio?
No poza mur to prawie wychodzi.
No.
Znaczy jest na granicy muru po prostu. No i dobra, git.
Taką działkę kupić to jest spore.
Ej, no faktycznie działkę jeszcze musimy zrobić. Ej, to jest bardzo długie.
Jaką działkę? Ja powiedziałem, że ta działka jest spora.
Ej, no faktycznie. No, aha, bo ja tylko mam jedno? Ale śmiesznie, muszę coś zrobić, bo tutaj...
Widzowie, na dzisiaj myślę, że to byłoby tyle już.
Nie, czekaj, tylko zrobimy działkę. Tylko zrobimy...
Jaką działkę? O co ci chodzi z tą działką?
No ale co to... Dobra, no to... Tylko wyłączę plecak.
Zaraz, zaraz się pożegnamy, tylko zmniejszę ci stół.
Dobra. O kurde, masz. Masz, masz, masz. Stół. Plecak na plecach mam go. O, dobra, to było troszeczkę trudne, żeby zrobić to.
Jest wszystko idealnie.
Ale w swoim czasie zrobię działkę. Jeszcze w swoim czasie.
Jaką działkę?
Nie. No działkę, no chłopie.
Widzowie, idealnie to skończyliśmy. Patrzcie na ten piękny dom.
No tak. No wielki. Powiem ci.
Ogromny.
No i nawet mam pocztówkę.
Więc widzowie, napiszcie, jak wam się podoba dom Kamila i piszcie też pomysły, jak mógłby wyglądać taki wieżowiec Kamila. A ja się z wami żegnam.